Także ja nazywam się Patrycja Kowalska, pracuję w dziale P I G u u nas w Olimp Marketplace, zajmuję się full serwisem, wspieram naszych partnerów w rozwoju właśnie rynków bałtyckich i Skandynawii. Na samym początku chciałabym Wam zaznaczyć, że będę mówiła o rynkach bałtyckich i chciałabym, żebyśmy umówili się na to, że będę mówiła o P I G u. P I G U może, może być Wam znane już, może już tam też sprzedajecie, też dajcie w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawa, ilu Was jest, ile osób sprzedaje na P I G u. Ja dzisiaj swoją prezentację przygotowałam dla osób, które już są na P I G u, ale mm, pracując z Wami, widząc Wasze mm, dylematy, z czym się mierzycie, przygotowałam też taki, mm, taką prezentację, która mam nadzieję wspomoże wasze, mm, Wasz rozwój, Waszą sprzedaż. Dlatego też jeżeli będę mówiła o P I G u, to będę miała na myśli wszystkie rynki, które obsługuje P H H Group. Dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest P I G U, czym jest P H H Group, P H H Group to jest firma, która ma swoje marketplace na czterech rynkach, w czterech krajach. Jest to Litwa, Łotwa, Estonia oraz Finlandia. Jeżeli jeszcze tam nie jesteście, to tytułem wstępu bardzo zachęcam do współpracy, dlatego że macie tam jedenaście i pół miliona potencjalnych klientów. Macie jedną platformę, dzięki której możecie zarządzać sprzedażą, możecie realizować zamówienia, co jest bardzo dużym ułatwieniem, bo nie trzeba się rejestrować na, w wielu miejscach. Dzięki temu też możecie skalować swoje biznesy. Jeszcze tytułem wstępu dla osób, które też sprzedają i dla tych, które myślą o tym, czy wejść na ten rynek, rejestrując się na P I G u, rejestrując się w P H H Group, tak naprawdę rejestrujecie się na Litwę, Łotwę, Estonię. Warto pamiętać o tym, żeby też dokończyć rejestrację na Finlandię, ponieważ to jest trochę osobny rynek, tam trzeba troszeczkę inne, tam ten proces rejestracji troszeczkę inaczej wygląda, więc jeżeli nie sprzedaje, sprzedajecie tylko na Litwę, Łotwę, Estonię, to żeby już na początku skalować swój biznes, skalować zyski, mieć większą liczbę potencjalnych klientów, po prostu zarejestrujcie się na Finlandię, wtedy już też te po prostu te zyski będą większe. Tutaj, tak jak mówiłam, jest tam też duży, przepraszam, to jest moja pierwsza prelekcja, więc wybaczcie, trochę się stresuję, pierwsza w życiu taka, ale chciałabym Wam jak najbardziej merytorycznie tutaj przedstawić wszystkie rzeczy, które, o których chcę powiedzieć i te, na których się znam. Dlaczego też warto wejść na ten rynek? Dlatego, że mamy tam dużo miejsca dla nowych sprzedawców i to właśnie też dotyczy rynku finlandzkiego. Bardzo duża część sprzedawców sprzedaje na, na P I G u, sprzedaje na Litwę, Łotwę, Estonię, a zapomina o, ten, o tej Finlandii. To jest taki pierwszy punkt, pierwszy punkt checklisty, który warto spełnić, czyli do, dopracować sobie to, żeby wejść też na ten rynek finlandzki. Zastanawiając się, jak przedstawić Wam O, o czym Wam mam powiedzieć? Pomyślałam, że zacznę od samego początku, czyli o tym, że bardzo często zapominamy, wchodząc na różne rynki zagraniczne, żeby dowiedzieć się, gdzie my tak naprawdę wchodzimy, jak, jak klient, który, któremu my mamy sprzedawać swoje towary, jak się zachowuje, jakie ma modele zachowań, czym się kieruje w, swojej, w swoich zakupach. Oczywiście dzisiaj nie mam aż tyle czasu, żeby opowiedzieć Wam o wszystkich modelach zachowań, które my jako zespół też zauważyliśmy, które ja zauważyłam przez te wiele miesięcy już pracy na P I G u, ale takie najważniejsze rzeczy, które dla mnie były na przykład może nie szokujące, ale takie, takie, że dały mi do zastanowienia i spowodowały, że trochę zmieniłam swój system pracy z partnerami, to było zauważenie, że na Litwie, Łotwie, Estonii tam konsumenci szukają produktów w najniższych cenach. Aczkolwiek to nie jest tak naprawdę, to, to jest główny powód, to jest główna rzecz, którą, której oni szukają, najniższa cena, ale też patrzą na jakość. Na wszystkich tych czterech marketplace'ach mamy buyboxy, ale nie zawsze wygrywa oferta najtańsza, co też później Wam przedstawię i też Wam później pokażę. Mamy tam kulturę robienia zakupów na marketplace'ach, dlatego też no, P H H Group pewnie otworzyło te wszystkie marketplace'y na wszystkich tych rynkach i sprzedaż jest bardzo, bardzo dobra. Dla mnie największym zaskoczeniem była kultura robienia zakupów za pobraniem. I tutaj nie obawiajcie się tego, nie, niestety nie da się tego wyłączyć. Ja też wiem z własnego doświadczenia, z tego jak obserwuję różne grupy, słyszę wasze głosy, słyszę głosy naszych klientów, że boją się tych zakupów za pobraniem, że klienci tam robią zakupy, a nie odbierają tych paczek. Tak się zdarzy, ale najczęściej, jeżeli ktoś czegoś nie odbierze, to tylko dlatego, że nie dojechało na czas. Ale na to, no to już jest tak samo Allegro, tak samo inne marketplace, czasem się to zdarzy. Jeżeli chodzi o jeszcze Litwę, Łotwę, Estonię, tutaj muszę wspomnieć o tym, że zwracają też uwagę na jakość. I tutaj P I G U daje nam możliwość wykonania zwrotów. Niemniej też się tego nie obawiajcie, bo tych zwrotów z naszego doświadczenia wynika, że nie ma aż tak dużo. To nie są zwroty, to nie jest jak Smart, że klienci zamawiają towary i już od razu, nie wiem, zwracają te produkty. Jeżeli już zwracają, to tak naprawdę najczęściej z tego powodu, że produkt po prostu nie spełnia ich norm jakościowych. Oczywiście tu nie będę mówiła o tym, że w opisie musimy mieć prawdę zawartą o produkcie, bo myślę, że to są takie oczywiste rzeczy. Jeżeli coś sprzedajecie, no to opis oczywiście musi być adekwatny do tego, co sprzedajecie. Tutaj też osobno chciałam zaznaczyć Finlandię. Dlaczego? Dlatego, że Finlandia to jest takie miejsce, gdzie w porównaniu do tych wszystkich krajów, które P H H Group obsługuje, no tam zarabia się najwięcej. Więc siłą rzeczy polityka cenowa musi być nieco inna. Tutaj jak najbardziej zachęcam do tego, żeby bawić się tą ceną, żeby próbować różnych strategii, ale o tym też opowiem troszeczkę później. Finlandczycy też stawiają na jakość, design i ekologię. Oni naprawdę są w stanie trochę więcej zapłacić za to, żebyście dowieźli im po prostu fajny towar i fajną jakość.
Dobrze, ale teraz już mm, przechodząc do konkretu, bo czas nam leci, jak, jak zwiększyć widoczność ofert, a dzięki temu też sprzedaż na tych rynkach. Ja sobie podzieliłam to na cztery sekcje, czyli na optymalizację ofert, strategię cenową, promocję i logistykę. Moja prezentacja nie będzie mm, aż tak bardzo mięsiwa jak, jak Janusza, a dlatego, że ja widzę, że mamy wielu sprzedawców w Polsce, którzy już na tych początkach nie bardzo wiedzą, jak, jak tym zarządzać, co z tym zrobić. Dlatego opowiem Wam trochę o tym, jak działa PIGU od strony klienta. I tutaj mamy moment, w którym ja, przygotowując się do tej, do tej prezentacji, jeżeli chodzi o optymalizację ofert, zastanawiałam się, co Wam mogę przekazać ze swojej wiedzy. Tak naprawdę optymalizacja oferty, ona już się zaczyna na samym początku. To znaczy, tu musicie sobie zadać pytanie, kilka podstawowych pytań. Jeżeli macie produkt, to musicie sobie zadać pytanie, czy macie E A N. Dlaczego? Dlatego, że PIGU wymaga tego, żeby mieć E A N-y. Podpunkt z gwiazdką. Jeżeli macie E A N-y, to macie też tam karty produktów, macie produktyzację, aczkolwiek z racji tego, że tak jak na samym początku wspomniałam, dlaczego warto wejść na PIGU, bo jest tam jeszcze duża przestrzeń dla nowych sprzedawców, przepraszam, to warto zobaczyć sobie, zrobić sobie research przed wgraniem pierwszych produktów, czy na przykład, nie wiem, wasze E A N-y już są tam, bo może być tak, że na przykład wasze E A N-y nie były nigdy użyte, nie ma kart produktów, więc wy wtedy po prostu robicie swoją kartę produktową, robicie opisy, robicie, robicie też nazwy, wszystkie zdjęcia dodajecie i to wy tworzycie kartę produktów. Jeżeli macie już E A N-y, sprzedajecie towar, który jest już na PIG-u, to warto się zastanowić, nad, to warto zobaczyć, czy nie ma dużej konkurencji, to po pierwsze, a po drugie zobaczyć, że jeżeli jest duża konkurencja, to czy nie lepiej jest nadać nowe E A N-y i sprzedawać to pod własnym E A N-em. Niemniej tutaj bardzo mocno zaznaczam, że nie chodzi o to, żeby jeden produkt sprzedawać pod, nie wiem, dziesięcioma E A N-ami, żeby każdy sprzedawca miał swój E A N na ten sam produkt, bo wtedy po prostu zrobi się chaos na tym PIG-u. No i ta sprzedaż będzie nieefektywna. Tutaj coś, co ja mogę jako tip przedstawić, to jest na przykład, jeżeli macie produkt, który już ma kartę produktową, jest du- duża konkurencja, to możecie nadać własny E A N i dodać do produktu po prostu wartość. Sprzedajecie, nie wiem, etui na telefony, no to dodajcie do tego szkło i zróbcie to jako jeden produkt, bo no jak ktoś kupuje telefon, no to też pewnie będzie i etui, no to pewnie szkła będzie do tego potrzebował. Więc tutaj warto się zastanowić, jaką wartość możecie dodać do swojego produktu i na przykład wystawić to jako produkt, który już jest na PIG-u, ale z dodatkową wartością. Jeżeli nie macie E A N-ów, no to tutaj albo trzeba je nadać, albo skorzystać z opcji PIG-u. I co tu mam na myśli? Tutaj Mam na myśli to, że PIGU daje możliwość wystawienia towarów bez E A N-ów, niemniej oni nadają swoje własne. Swoje własne wewnętrzne numery. To nie są E A N-y, które, z których Wy możecie korzystać, które będą w G S jeden. Nie, to są ich wewnętrzne numery, które tylko na PIGU będą mm, aktywne. Więc jeżeli nie macie E A N-ów, to też możecie na spokojnie myśleć o tym, żeby wejść na ten rynek, też możecie sprzedawać te towary, tylko po prostu trzeba wtedy się do nich odezwać i mm, powiedzieć, że chcecie, żeby Wam nadali własne E A N. Oczywiście to będzie wymagało zatwierdzenia, ponieważ oferty na PIGU są zatwierdzane przez pracowników tej platformy, ale jak najbardziej jest też taka opcja dla osób, które nie mają E A N-ów. I teraz chciałabym mm, przedstawić Wam tutaj kilka takich case study, tak to mogę powiedzieć? Może nie case study, bardziej takie tipy o, już na konkretnych po prostu produktach. Więc tutaj mamy Lego, klocki Lego. I tutaj mamy sytuację, w której te klocki Lego to jest karta produktu już stworzona. Mamy tutaj ponad trzydziestu czterech sprzedających. To widzicie po prawej stronie pod ceną. To jest druga, druga linijka. Tam macie liczbę osób, które sprzedają ten towar, więc bardzo duża konkurencja. No i jeżeli byście chcieli sprzedawać taki towar, no to jak najbardziej wtedy się podpinacie pod tą aukcję, pod tą, pod tą kartę produktową tak naprawdę. Ale nim będę mówiła o strategii cenowej, to chciałam tutaj przede wszystkim Wam opowiedzieć o tym, jak, jak optymalizować ofertę. Chodząc po PIGU, już pracując na nim dość długo, widząc jak, jak czasem są wrzucane oferty, no widzę, że jest, że duża część sprzedawców popełnia błędy. Ja nie mówię, że tylko polskich, tylko po prostu no, spora część sprzedawców robi, robi błąd. I zaczynając od góry, mają złe, źle dobrane kategorie. Czasem chodząc po kategoriach na PIGU widzimy towary, które kompletnie tam nie powinny być. Więc to jest podstawa, ale naprawdę zachęcam do tego, żeby tego pilnować, żebyście wy wystawiając te towary pilnowali tych kategorii. To jest naprawdę bardzo istotne. Druga rzecz to są, to jest nazwa. Tutaj mamy nazwę już zrobioną oczywiście przez kogoś, ale wy wystawiając swoje towary, które nie mają karty produktowej, czyli wy tak naprawdę będziecie tworzyli tą kartę produktową, skupcie się na tym, żeby była marka, żeby był model. Tutaj mamy na przykład, jeżeli chodzi o klocki Lego, no to jest taki dość ikoniczny towar, gdzie mają też te swoje numery, które też mają na dole, na opakowaniu. Jest to też zawarte w tej nazwie, więc wyszukując towar siłą rzeczy, dużo łatwiej będzie go wyszukać, bo czasem fani klocków Lego szukają też po tym numerze. Więc jak najbardziej o takie rzeczy dbajcie, o to, żeby właśnie dawać model, kolor, nazwę marki i wszystkie takie dodatkowe informacje.
I tutaj chciałabym przejść do chyba najważniejszej rzeczy, przynajmniej która dla mnie jest, to są parametry wymagane. O tym, o tym się zapomina, czasem się tego nie wypełnia, albo wypełnia się też po prostu ad hoc. No nie może tak być. Tak naprawdę wypełniając te parametry, które widzicie pod nazwą, to są parametry dedykowane tej konkretnej, temu konkretnemu, tej konkretnej kategorii. Więc każda kategoria ma swoje parametry wymagane. Czasem się zdarzy, że jakaś kategoria nie ma parametrów wymaganych, ale naprawdę warto te parametry wypełniać. I tutaj powiem Wam taki przykład, z którym ja się spotkałam. To jest na przykład, to są słuchawki bezprzewodowe. Wpisując po litewsku na PIG-u L T słuchawki bezprzewodowe, pojawi Wam się stron-, pojawi Wam się cała lista produktów, które nie mają w nazwie słuchawki bezprzewodowe, tego oczywiście litewskiego, te, po, po litewsku. Niemniej mają tylko w nazwie na przykład J B L, model i to jest wszystko, ale w kategoriach, tutaj w tych parametrach mają, że są to słuchawki bezprzewodowe albo słuchawki gamingowe. Nie musicie tego wtedy zawierać w nazwie, oczywiście warto, ale jeżeli, nie wiem, tego nie zrobicie, to też w tych parametrach wtedy, po tych parametrach też są szukane produkty, więc jak najbardziej jest to ważne. Oczywiście no podstawą, chyba jak na każdym marketplace, zdjęcie na białym tle, zdjęcia lifestyle'owe tutaj mamy, które, które też zostały dodane, jak, jak wygląda ten model tego z, już złożonego Lego. I tyle, jeżeli chodzi o optymalizację oferty, jeżeli chodzi o to, ten konkretny przykład. No i tu po prawej stronie mamy już mm, przykład strategii cenowej, tego jak działa BuyBox, bo mamy tam BuyBox, jak już wspominałam. I tutaj mamy sytuację, gdzie wygrywa sprzedawca, który nie jest najtańszy, bo ma za czterdzieści jeden trzydzieści dziewięć euro ten produkt. Mamy na trzecim miejscu sprzedającego Direct, który ma to za trzydzieści euro, nieco ponad. Ja przygotowując się do tej prezentacji, pozwoliłam sobie sprawdzić, jakie opinie ma ten sprzedawca Direct. I wyobraźcie sobie, że on ma trzy kropka jeden, przynajmniej na dzień tworzenia prezentacji, czyli to było jakieś trzy dni temu. Dlatego on nie wygra BuyBoxa. Mając tak złe oceny, no bo są to złe oceny na pięć, on, on nie wygra BuyBoxa. Mamy Megatekę, która ma cztery kropka osiem, a PIGU L T ma cztery kropka siedem. Niemniej przez to, że Megateka jest droższa, no to jest na drugim miejscu, na trzydziestu czterech sprzedających. Także naprawdę no te opinie, jak widać tu na przykładzie, mają ogromne znaczenie. Tutaj mamy przykład towaru, który został stworzony bez E A N u. To znaczy produkt, który nie miał E A N u, został nadany mu przez PIGU. Oczywiście tego numeru tutaj nie ma, ale jak widzicie po prawej nie mamy konkurencji. Mamy zrobiony dobrze tytuł, mamy dobrze zrobione opisy, czyli są wszystkie wymiary, które ten stolik posiada, mamy dobrą kategorię, mamy też zdjęcia lifestyle'owe. I tak Tak wygląda właśnie oferta bez, bez, bez konkurencji. Myślę, że warto tutaj byłoby jeszcze dodać jakąś promocję nawet minus pięć procent, ale to już wiadomo, zależy od, od sprzedającego i od tego, jakie, jaką macie politykę i jaką macie strategię. Ważną rzeczą, którą też, o której warto wspomnieć, jeżeli chodzi o PIG-u, i też ona, mam wrażenie, jest trochę zapomniana, to jest wielowariantowość. To znaczy, wystawiając swoje produkty, macie możliwość łączenia je w warianty. Oczywiście to nie jest tak bardzo intuicyjne, to trzeba zrobić, mm, trzeba się zgłosić do PIG-u i trzeba z nimi ich poprosić o to, żeby nam połączyli jakieś towary. Można też to na etapie wgrywania towarów jak najbardziej zrobić. Niemniej, jeżeli już macie jakieś produkty, wiecie, że możecie je zwariantować, to jak najbardziej zainteresujcie się tematem i napiszcie do PIG-u, żeby pomogli Wam je zwariantować, żeby Wam połączyli po prostu te oferty. Bo jeżeli, jeżeli kupujący trafi na, na jeden kolor albo nie wiem, na rozmiar buta jakiś, to może chcieć inny, tak? Po co ma szukać, nie wiem, po co macie mieć dziesięć ofert z różnymi, z różnymi rozmiarami butów, jak możecie mieć to w ramach jednej oferty. Jest to po prostu dużo bardziej czytelne. Jeżeli chodzi też o opisy tutaj, to um, <laughs> nie chciałam robić z tego wykładu o tym, jak, jak tworzyć dobre opisy, ponieważ tak naprawdę no, te zasady są dość uniwersalne, tak? Czyli um, dobrze przygotowane, oddające to, co faktycznie sprzedajecie, dodatkowo wytłuszczenia, podpunkty różne, myślniki, no to, to jest taka podstawa. Tutaj też jak najbardziej się to sprawdza. Co ważne, co warto dodać, to jak najbardziej możecie do kart produktów, które Wy będziecie tworzyli, dodać swoje na przykład jakieś banery dotyczące produktu, tak jak tutaj widzimy, że, że jest dodany do, do produktu jakiś baner. To przyciąga uwagę, no, kupujący zwracają na to uwagę, kupują oczami, więc jak najbardziej tutaj mm, też dbajcie o ten aspekt. Tak. Jeżeli chodzi o strategię cenową, to tutaj jak, jak konkurować mądrze. Na PIG-u nie zawsze warto być najtańszym. I to jest, to jest fakt. Jeżeli na przykład jesteście w buyboxie, no to już mieliśmy przykład tego, że nie zawsze warto być najtańszym, że jednak ta mm, opinia, ta jakość sprzedaży, te opinie klientów są bardzo ważne i wpływają na to, żeby się pozycjonować. Tak samo jak rabaty, ale o tym za chwileczkę opowiem. Też dodatkowo tutaj mieliśmy przykład produktu, który został dodany, nie miał konkurencji, ale to nie jest tak, żebyście, że dodacie sobie jakąś cenę. Warto, żebyście weszli w tą kategorię, zobaczyli sobie, jak konkurencja, takie, po ile takie na przykład stoliki sprzedaje albo wasze produkty, jeżeli nie macie konkurencji w ofercie, więc warto, żebyście tutaj sobie sprawdzili, bo być może macie zaniżoną cenę, a może macie zawyżoną. Tutaj warto po prostu analizować, analizować i jeszcze raz analizować.
Tylko tak jak mówię, jeżeli macie produkt bez konkurencji, to wejdźcie sobie w kategorię, poszukajcie pod, podobnych produktów, zobaczcie, ile na przykład te produkty mają opinie, bo produkty też mają opinie. Jeżeli mają dużo, to znaczy, że musiało się sporo tego sprzedać i porównajcie po prostu cenę do, do swojej i na tej bazie też ustalajcie strategię cenową. Warto też testować różne strategie cenowe, ponieważ to, co działa na Litwie, nie zawsze działa w Finlandii. Na Finlandii mamy wyższe koszty dostawy, mamy też klienta, który jest w stanie więcej zapłacić, więc jak najbardziej nie kopiujcie ceny na wszystkie te rynki. Mimo że zarabiamy w euro, to tutaj i sprzedajemy w euro, to jednak warto się bawić tą ceną na każdy rynek. Litwa, Łotwa, Estonia jest dość podobna, ale też, też czasem się różni, więc tutaj testować, testować i jeszcze raz testować. Obserwacja konkurencji i dostosowywanie cen. Jeżeli na przykład jakiś produkt nie sprzedaje Wam się od dłuższego czasu, a wcześniej się sprzedawał, no to zerknijcie, czy właśnie w tym buyboxie coś się nie dzieje, czy nie warto włączyć jakiejś promocji okresowej, bo naprawdę wystarczy czasem pół centa i, i po prostu pół eurocenta i, i już po prostu ta oferta spada na drugie, trzecie miejsce, a może jesteście w stanie tyle zejść z ceny i, i generować po prostu dalsze zyski. I tutaj też promocje czasowe pomagają w tym, że nasza oferta jest, jest widoczna. Jak widzicie na przykładzie Lego, tam mieliśmy trzydziestu czterech sprzedających, z czego tylko dwóch na dzień, dzień robienia tego, tej prezentacji miało właśnie promocję. I oni byli jako drugi i trzeci, tak naprawdę jako druga, trzecia opcja. Więc mimo tego, że może nie byli najtańsi, na przykład Megateka była na drugim miejscu, no to była widoczna, tak? Więc warto, warto też te promocje tutaj robić. No i tym sposobem przechodzimy do podpunktu dotyczącego promocji i kampanii reklamowych. Z racji tego, że czas mamy ograniczony, ja nie, nie przygotowałam Wam tutaj informacji o tym, jak te kampanie robić, bo to jest też na kolejne godziny rozmów tak naprawdę. Niemniej, jeżeli chodzi o P I G U, o P H H Group, o te wszystkie rynki, to mamy dwie opcje. Płatne kampanie reklamowe na zewnętrznej platformie i rabaty procentowe, które możemy robić już z poziomu tej platformy, na której obsługujemy wszystkie zamówienia, całą ofertę i po prostu ca-, ca-, cały ten, cały ten, całą tą sprzedaż. I tutaj chciałabym skupić się głównie właśnie na tych rabatach procentowych, które możemy obsługiwać na stronie, dlatego że poza tym, iż w BuyBoxie wtedy jesteśmy wyżej, tak jak było w przypadku tego Lego przedstawione, tak też zyskujecie jeszcze jedną opcję, mianowicie P I G U robi coś takiego jak kampanie promocyjne bezpłatne i oni na każdy miesiąc mają tak średnio dwie, dwie główne kampanie i kilka po-, pobocznych wydarzeń dodatkowych. I wtedy, jeżeli robicie na przykład kampanię promocyjną, to wasza oferta może właśnie załapać się na Na taką kampanię bezpłatną. Co to daje? Daje to tyle, że możecie się pojawiać w różnych miejscach. Czyli jeżeli, ci da, jeżeli dacie na przykład w dniach siedemnastego trzydziestego marca promocję, sprzedajecie rzeczy do remontu domu czy do sprzątania, no to wasza, wasze oferty z tych kategorii albo cały asortyment, który macie w tych kategoriach, może pojawiać się w, na stronie głównej i to jest bezpłatne. Więc jak najbardziej warto robić te, te promocje. Oczywiście im wyższy rabat, tym większa szansa, że te oferty się pojawią, ale warto z tego korzystać, nie wszyscy o tym wiedzą, jak to działa, więc tutaj um, chciałam też o tym wspomnieć, że warto robić te kampanie promocyjne, te, bez, te procentowe, z tego względu, że wtedy bierzecie też udział w tych bezpłatnych kampaniach, które po prostu PIGU na głównej stronie robi w jakichś tam też swoich zewnętrznych, um, u swoich zewnętrznych partnerów. No i na koniec logistyka i obsługa. No tutaj czas dostawy im krótszy, tym wyżej jesteśmy w buyboxie. Jak działa PIGU też dzisiaj nie o tym jest nasza, nasza prezentacja. Niemniej na PIGU większość z Was korzysta z tej opcji, że po prostu wysyłacie towary do magazynu w Polsce i im szybciej to zrobicie, tym po prostu wyżej będziecie w buyboxie, im ten czas dostawy jest wyższy. Obsługa klienta i negatywne opinie. Też trzeba o to dbać. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o PIGU, to oni zajmują się tak naprawdę obsługą klienta. My, my, my nie mamy za bardzo kontaktu z klientem, niemniej im szybciej wyślemy, im ładniej będzie produkt zapakowany, im lepiej, bezpieczniej, tym większa szansa, że po prostu klient da nam dobrą ocenę, a tak jak widzieliśmy na przykładzie, ma to, ma to znaczenie. I nie zawsze mając opinię trzy zero, jak dodacie rabat duży, tak jak ta firma, która zrobiła z Lego, będzie wygrywać, bo prawdopodobnie mają sprzedaż, ale nie taką, jaką mogliby, bo trzeba po prostu też o te obszary zadbać. No i co warto zapamiętać z mojej prezentacji? Przede wszystkim to, że cena jest ważna, ale nie zawsze decydująca. Na PIGU trzeba patrzeć całościowo, czyli to, w jakim czasie wysyłacie, to jaki towar wysyłacie, jakie opinie Wam klienci da-, dają. Przez to, że nie mamy bezpośredniego kontaktu z klientem, tak jak na przykład na Allegro, no jest ten proces trochę utrudniony, dlatego pamiętajcie o tym, żeby dowozić te tematy, dowozić tematy związane z logistyką, dowozić tematy z jakością, bo naprawdę możecie, budując przez kilka tygodni, no miesięcy nawet, swoje profile, będziecie widzieli, widzieli te zyski. My pracujemy z wieloma, wieloma partnerami, gdzie tego zysku nie ma od razu, tego, tej sprzeda- ta sprzedaż się rozwija, bo im więcej po prostu sprzedacie, im więcej klientów doda, wasze, doda do waszych profili opinie, tym po prostu będziecie coraz lepsi, więc siłą rzeczy ta sprzedaż będzie napędzana. O to trzeba dbać już od samego początku. Wiadomo, optymalizacja ofert, tutaj jak tworzyć dobrą ofertę, tak naprawdę bardzo podobne są zasady jak na innych marketplace'ach, niemniej zaznaczam, że tutaj warto jeszcze te parametry wymagane dodawać, bo nie na każdym marketplace to jest, a na PIG-u jest to naprawdę bardzo istotne. BuyBox działa podobnie jak na innych marketplace'ach tak naprawdę, ale też trzeba o niego dbać. Promocje, reklamy mogą znacząco wpłynąć oraz i szybka dostawa i obsługa klienta. Jako obsługę klienta miałam to oczywiście na myśli to, jaki towar do, dowozicie do klienta, jaki towar wysyłacie. To jest też rodzaj obsługi klienta. Zawsze można jakiś gratis wrzucić. Myślę, że będzie milej. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że, że wyciągnęliście coś z tej, z tej mojej prezentacji. Tam miałam jeszcze jeden slajd z mailem do mnie, jeżeli mieliście, to też zaraz go napiszę najwyżej. Jeżeli macie jakieś pytania co do prezentacji, macie jakieś wyzwania, dajcie znać, napiszcie, postaramy się pomóc.
Pytanie jest, czyli na PIG-u sprawdza się lepiej zestawy niż pojedyncze produkty? Patrycja?
To jest zależne od kategorii. Nie, tu mam, miałam bardziej na myśli to, że jeżeli macie dużą konkurencję w pojedynczym produkcie, to możecie właśnie wystawić coś jako zestaw. Tylko trzeba to zrobić mądrze i z rozwagą, tak? Czyli jeżeli podałam przykład case'u do telefonu, jeżeli sprzedajecie case'y do telefonów, a jest tego dużo chyba na większości marketplace'ów, no to dodajcie szkiełko, zróbcie z tego zestaw i już będzie, będzie większa wartość. Jeżeli sprzedajecie jakieś inne rzeczy, na przykład środki do czyszczenia, nie wiem, mieszkań, domów, to i macie dużą konkurencję, to do, nie wiem, może jesteście w stanie dokupić gdzieś u producenta albo u kogoś ściereczki do, do czyszczenia, tak? I już możecie stworzyć nowy, nowy produkt, nową wartość i, i się wyróżnić przede wszystkim. Będziecie sprzedawali to samo, ale z dodatkową wartością. Bo, bo nie, nie da się tam zrobić takich zestawów jak, jak myślimy o Allegro, tak?
Okej.
Czyli że mamy kilka, kilka produktów i łączymy je w jakiś zestaw, tego, tego na PIG-u nie ma. Bardziej tu nam, mam na myśli to, że jeżeli macie dużą konkurencję w swojej kategorii, to, to warto pomyśleć, czy do produktu możecie coś drobnego dorzucić, wystawić jako nowy towar i, i po prostu się wyróżnić. Tylko mówię, nie duplikujcie ofert, bo to, to nie o to chodzi. To nie chodzi o to, żeby było dziesięć tych samych case'ów do telefonu pod różnymi E A N-ami.